Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście sześćdziesiątym czwartym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak przystosować sobie przestrzeń mieszkalną do tej zdalnej pracy, tak żeby łatwiej nam się pracowało. Być może część z Was, e, która pracowała w korporacjach bądź w biurowcach, e, w dużych miastach, wie, co to jest open space. Może niektórzy nawet pamiętają, jak ten open space wygląda z czasów oczywiście przedpandemicznych. Na tym open space'ie najczęściej to było jedno piętro w biurowcu, pracowało sto dwieście osób. Niektóre biurka były p-, pooddzielane od siebie takimi niskimi ściankami do wysokości na przykład, e, oczu, także był też kontakt wzrokowy czasami zachowywany z kolegą czy koleżanką z biurka obok. Ja pamiętam, że swojego czasu, gdy pracowałem w jednej z takich korporacji w Warszawie, to pracowałem na Open Space'ie. Razem ze mną pracowało tam około dwieście osób. Właśnie od swoich kolegów byłem oddzielony niewielkimi szafkami, niewielkimi takimi przepierzeniami, które miały zapewniać, e, komfort w tej pracy. Natomiast ja pamiętam, że pracowałem, e, w takim miejscu, że siedziałem tyłem do głównego wejścia na ten open space na, e, piętrze, na którym pracowałem. I oczywiście te drzwi cały czas właściwie pozostawały otwarte, bo ktoś wchodził bądź ktoś wychodził. Przypomnę, tam pracowało razem ze mną jakieś sto pięćdziesiąt czy dwieście osób. Ale dzisiaj, gdy pracujemy, e, zdalnie, gdy pracujemy ze swojego domu, to bardzo dużo ludzi narzeka, że nie ma swojego miejsca do pracy, bo oczywiście nasze mieszkania nie były przygotowane do tego, że będziemy w nich pracować. I niektórzy z nas oczywiście poprawiają sobie komfort pracy, kupując wygodniejsze krzesła czy kupując wygodniejsze biurka. Natomiast bardzo dużo ludzi dostrzega, e, wadę tej pracy zdalnej związaną z tym, że nie mają pomieszczenia, w którym mogą się zamknąć i w którym mogą po prostu usiąść do pracy, skoncentrować się na tej pracy. Ale w trakcie poszukiwań tematów do kolejnych odcinków Piotrka Dobrej Rady, i pozwólcie, że włączę zdjęcie, trafiłem na taki oto boks biurowy. Boks oczywiście wykonany na, e, bazie koła, e, czyli jest to taka tuba. E, cały boks jest zbudowany z materiałów, e, przetworzonych, czyli to nie jest jakiś plastik, tylko to są, e, z, te ścianki są zbudowane z kartonu. Także z jednej strony to jest, e, dosyć ekologiczne rozwiązanie, z drugiej strony ten karton wycisza głos zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, zapewnia dosyć dużą dozę prywatności, a zajmuje zgodnie z, e, wymiarami podanymi na stronie producenta trzy metry kwadratowe, czy tam trzy przecinek dwa metra kwadratowego, także można znaleźć tam miejsce na dwie szafki, na biurko, na krzesło i oczywiście na jakieś drobiazgi związane z pracą. I warto się zastanowić, czy w, jeżeli mamy na uwadze, że pandemia może zostać z nami dłużej, że chcemy albo że będziemy chcieli pracować zdalnie także w przyszłości, może warto zapytać swojego pracodawcę, firmę, dla której pracujemy, czy nie mogłaby partycypować w kosztach pozyskania takiego miejsca do pracy dla każdego z nas. Bo mamy tam właśnie spełnioną, spełniony warunek związany z tym, że mamy drzwi, które można zamknąć i mamy miejsce, w którym możemy się skoncentrować i mamy miejsce, w którym będziemy pracować, a na pewno w którym nie będziemy spędzali wolnego czasu. trzy metry kwadratowe, no bo to jest okrąg o obwodzie czy o średnicy dwóch metrów, to trzy metry kwadratowe myślę, że damy radę wygospodarować w swoim mieszkaniu, tak żeby można było to miejsce do pracy odpowiednio przygotować. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tego typu rozwiązaniach, zwłaszcza jeżeli pracujecie w branży meblarskiej. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.